I gave my life to usher in the next evolution of man. Are you willing to do the same?
Witam Was w pierwszym odcinku z serii cryssis 2. Dzisiaj zrobimy nową kampanię. No i Wam pokażę kilka cutscenek. Zaczynamy! Jak będą też cutscenki, to nie będę się w ogóle odzywał, żebyście wszystko słyszeli. Gra jest całkowicie po polsku, dialogi tak samo. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Zaczynamy!
A ty komu kibicujesz?
Wiesz, muszę ci powiedzieć, że podoba mi się to, co widzę w Nowym Jorku. Jak zwykle mamy mocną drużynę. Na zachodzie z kolei lubię San Francisco, ale mam też słabość do Los Angeles.
A więc w finale widzimy Nowy Jork, Chicago, a może nawet Los Angeles. Wiecie już, jak obstawiać u Bookmachera. A już całkiem serio ciekawy sezon przed nami. Dzięki, chłopaki, za pomoc. To wszystko w sporcie. Wracamy do studia.
Dziękuję, panowie, ale to nie wszystko, co przygotowaliśmy. Teraz.
U kolejnych trzech pracowników w siedzibie przy Times Square zdiagnozowano.
Crynet, nowojorscy pionierzy biotechnologiczni, zaprzeczają doniesieniom o wycieku z jednej z jednostek badawczych. Przedstawiciele konsorcjum.
Jak dotąd mamy 127 przypadków potwierdzonych laboratoryjnie, ale z uwagi na prędkość.
Wszystkie drogi zostały zablokowane po próbie przejęcia przez...
Cena benzyny przekroczy $20.
Musimy zaufać naszym jednostkom bezpieczeństwa publicznego.
Brak wsparcia ze strony wojska. Ruchy, ruchy, ruchy!
Za chwilę będzie kolejna cutscenka. To właściwie już scenka z gry, można by powiedzieć. Też nie będę przez nią odzywał.
Miecznik 3, potwierdź swój status.
Tu Miecznik 3. Znajdujemy się na pozycji południe 1, tuż pod powierzchnią.
Przyjąłem. Potwierdzam południe 1. Miecznik Czy widać jakieś działania w pobliżu twojej pozycji?
Nie, brak tu jakiejkolwiek aktywności. Okolica jest całkowicie opuszczona.
Widzisz, dupa mi ściepła.
Czekać, póki nie dostaniemy rozkazu, żeby zrobić rozpierduchę. Bez marudzenia.
Folsom, tam nie ma żadnych wrogów. Mówię ci przecież, to tylko jakiś kataklizm. Ebola czy inne chujstwo. Prawda, Alcatraz?
Alcatraz nie jest dziś zbyt rozmowny. Wbrew powszechnej opinii woda nie wpływa pozytywnie na zdrowie. Co nie, Al? Daj chociaż jakiś znak, że żyjesz. No i cacy.
Przecież to bzdura. Angażują cały zwiat przy skażeniu biologicznym? Musi tu być wróg. Mówię wam. Mam przeczucie. Weź kurwa ze mnie zejdź.
Słuchajcie, Marines, właśnie otrzymaliśmy rozkazy. Przygotować broń i zakładać sprzęt do nurkowania. Mamy 10 minut.
Mówiłem. Nie wyskakuje się na ebolę z M16. Tak. Ty byś wyskoczył. Stary, słyszałem w ogóle, że to inwazja obcych. Ta, jasne. Nielegalnych obcych. Co to było do chuja?
Dalej! Wycofać się! Opuścić statek! Powtarzam, opuścić statek!
No właśnie i zaczynamy grę.
Krytyczne uszkodzenie kadłuba! Kontrola, dostaliśmy! Powtarzam, dostaliśmy! Opuścić statek!
O! Ta impreza, co nie?
Co to kurwa było? Zalało włas! Trzeba nurkować! Zablokował się! Pomóż mi!
No właśnie, za chwilę tutaj będzie kolejna taka scenka z gry i wam na trochę. No a potem już będę komentował wszystko, co się dzieje. No, teraz sobie płyniemy. O, kurde. Jeżeli byście chcieli kupić grę cryssis 2, to ją serio wam polecam. Naprawdę bardzo fajna gierka. No i kolejna scenka z gry.
Chino! Chino! Nie przeżył, stary. Ostatni wyszedł Alcatraz. Co się stało tym ludziom, kurwa? Nie dotykaj ich! Hej! Wygląda na to, że pani wolność nieco oberwała!
Ale nadal stoi, uparta
Hej! Co do cholery?
No właśnie. Pierwsze spotkanie z obcymi. <laughs> No na szczęście jednak nie zginęliśmy. I możemy dalej przeżywać naszą przygodę w Crysisie. To jest nasz bohater.
Gdzie jest wsparcie? Gdzie jest łódź? Jebane cefidy wszystkich was załatwiły? Niemożliwe! Gould na nas liczy.
Alcatraz? Tak ci mówią. Alcatraz. Przeznaczenie to wredny skurwiel, co? Teraz wszystko na twojej głowie, syn.